Rosnąca góra śmieci to jeden z poważniejszych problemów współczesności, dostrzegany niemal przez każdego. Zarówno codzienna konsumpcja, jak i działająca na jej potrzeby gospodarka wytwarzają niewyobrażalne ilości odpadów, co w połączeniu z nadal niską świadomością ekologiczną społeczeństwa staje się jednym z poważnych zagrożeń ludzkiej egzystencji tu i teraz, o losach przyszłych generacji nie wspominając. Ostatnie lata przyniosły jednak zmianę podejścia większości ludzi do kwestii odpadów. Przyczyna prozaiczna. Szybko rosnące ceny wywozu i utylizacji śmieci oraz egzekwowany obowiązek ich legalnego pozbywania się. Ten stan rzeczy nie zmieni się w najbliższych latach. Dlatego racjonalne gospodarowanie odpadami staje się potrzebą chwili. Dla każdego prawie gospodarstwa domowego. Właściwe podejście do segregowania śmieci na swoim własnym podwórku to nie tylko oszczędności w opłatach, ale również inne dodatkowe korzyści, jak choćby zdrowe i piękne rośliny w najbliższym otoczeniu. Nasz film traktuje o jednej z takich możliwości. Mowa o kompostowaniu. Naukowa definicja kompostowania określa je jako kontrolowany proces, w którym substancje organiczne zostają rozłożone na stabilny kompost. Wywołujące rozpad materii bakterie są już w odpadach, dlatego proces wymaga tylko stworzenia warunków, to znaczy napowietrzania i nawilżania. Proste? Tak. Bo jest to bardzo proste i co więcej, mamy z tym procesem do czynienia od zarania dziejów. Inaczej mówiąc, kompostując wytworzone biologiczne odpady, wracamy do korzeni. Wielkim i pracującym nieprzerwanie kompostownikiem jest każdy las. Warstwy zalegających liści, próchniejących pni, gałęzi i innych rozkładających się niezliczonych organizmów cały czas zmieniają się w żyzną ściółkę, stanowiącą podstawę egzystencji leśnego zielonego świata.
Pod wpływem człowieka las przechodził w pola i tu żyzność gleby trzeba było wspierać. Wykorzystanie obornika sięgające początków rolnictwa to nic innego jak sięgnięcie po efekty naturalnego procesu podobnego do kompostowania. Nie odkrywamy zatem niczego nowego, choć o możliwościach wytwarzania i wykorzystania kompostu wiemy znacznie więcej. A do tego wspierają nas współczesne technologie. Dziś za kompost uważamy stabilny materiał, to znaczy utrzymujący swe właściwości, pewny sanitarnie, podobny do próchnicy, powstały w efekcie procesu kompostowania selektywnie zbieranych bioodpadów, który spełnia wymagania środowiskowe klasy jakości. Oznacza to, że mamy do czynienia nie ze spontanicznymi siłami przyrody, ale planowanym, powtarzalnym działaniem prowadzącym do spodziewanego efektu. Proces ten potrafimy przygotować i kontrolować. Mówiąc prościej, wiemy, jaki kompost ma być i jak go wyprodukować. Początek całego procesu kompostowania to oczywiście zgromadzenie odpadów biologicznych. Nadal gromadzone są one na dwa sposoby. Mogą być one składowane razem z innymi, co niestety jest dość powszechne. Wchodzą wówczas w reakcje chemiczne z odpadami niebezpiecznymi, przyczyniając się do skażenia wody, gleby i powietrza. Druga droga to odseparowanie ich już na etapie wytwarzania lub bezpośrednio po ich zbiórce. Po tej selekcji odpady biologiczne mogą być poddane fermentacji beztlenowej, czyli metanowej, w efekcie której powstanie biogaz. Mogą też zostać poddane procesowi kompostowania. Zajmijmy się właśnie nim. Pojęcie odpadów biologicznych nadających się na kompost jest dość szerokie. To nie tylko przysłowiowe obierki i trawa z kosza kosiarki. W zasadzie większość pozostałości po naszym gospodarzeniu, jeśli tylko dopisać można im przydomek biologiczny, nadaje się na kompost. Należą do nich zarówno osady denne z oczyszczalni ścieków, jak i fusy z zaparzonej herbaty, też zresztą będące dennym osadem. Na liście znalazły się zatem Trawy i liście pochodzące zarówno z gospodarstw indywidualnych, jak i komunalnych terenów zielonych. Wyjątek jednak stanowią trawy koszone przy drogach o dużym natężeniu ruchu, gdyż spaliny i pyły na nich osiadające dyskwalifikują ten materiał jako zdatny do wykorzystania w produkcji wartościowego kompostu. Oczywistym jest przy tym, że trawy i liście stanowią znaczącą część większości pryzm kompostowych. Podobnie pożądanym zielonym wkładem jest kora i rozdrobnione gałęzie drzew, a nawet darń i chwasty. Przy czym w przypadku tych ostatnich w kompostownikach przydomowych przerabiać można chwasty bez korzeni lub kłączy oraz nasion, a to ze względu na możliwość przetrwania wegetacyjnych zdolności np. pokrzywy lub mlecza w temperaturach osiąganych w małym kompostowniku. Wszelkiego rodzaju odpady kuchenne, zarówno surowe, jak i termicznie przerobione, również nadają się do kompostowania. Zwłaszcza że często wyrzucane są już w stadium wstępnego rozkładu, co przyspiesza proces w całej pryzmie. Pożądanym dodatkiem jest popiół drzewny, o czym warto pamiętać, sprzątając po grillowaniu. Jednak jego nadmiar spowolnić może chemiczne reakcje zachodzące wewnątrz pryzmy. Z tych samych względów do kompostu powinny trafić pokruszone skorupki jaj, o czym wiedziały już nasze prababki, dodając je do doniczek z kwiatkami. Są też składniki mniej oczywiste, jak choćby włosy i sierść zwierzęca. Może to jednak ucieszyć właścicieli czworonogów. Do kompostowników przemysłowych trafiają także inne odpadki zwierzęce, to jest krew i skóra, które również ulegają biodegradacji, tak jak się to dzieje w przyrodzie. Podobnie dzieje się z innymi odpadami przemysłowej produkcji spożywczej, jak zmiotki piekarnicze, wysłodki itd. Można też do kompostu dodawać papier i tekturę pod warunkiem, że nie są pokryte drukiem ani farbą. Nadają się do tego celu na przykład zużyte ręczniki kuchenne i idąc tym tropem woreczki z fusami herbaty. Także fusy z kawy traktowane są jako cenny dodatek do kompostowej pryzmy.
Przygotowując pryzmę kompostową, pewnych składników należy jednak unikać. Prócz wspominanych wcześniej mowa tu o roślinach porażonych grzybami, bakteriami czy wirusami. W takim przypadku materiał ten może być wykorzystany dopiero po spaleniu, czego w warunkach przydomowych robić nie wolno. Nie dodaje się też do kompostu odpadów z dużą zawartością wapnia, gdyż negatywnie wpływa on na procesy rozkładu materii organicznej w pryzmie. Skoro nie wolno dodawać skażonej trawy, na liście wyłączeń znalazły się też skórki owoców cytrusowych, chemicznie konserwowanych. Warto o tym pamiętać. Podczas kompostowania mamy do czynienia jednocześnie z dwoma procesami. Mineralizacją, powodującą rozkład substancji do prostych związków nieorganicznych, oraz humifikacją, czyli przekształceniem materii organicznej gleb, tak zwanego detrytusu, prowadzącym poprzez rozkład związków organicznych i wtórną syntezę kwasów humusowych do powstania humusu glebowego, zapewniającego żyzność gleby. Dla prawidłowego przebiegu procesu potrzebny jest tlen. Stąd ważne jest napowietrzanie pryzmy kompostowej oraz działanie mikroorganizmów aerobowych, czyli potrzebujących do życia właśnie tlenu. Większość z nich, bo aż 80-90%, stanowią bakterie. One też odpowiadają za produkcję ciepła wytwarzanego przez pryzmę. A temperatura w niej sięgać może nawet 70 stopni, co sterylizuje kompost w stopniu wystarczającym. To, co na pierwszy rzut oka wydaje się kupą gnijącej materii i w samej rzeczy jest nią, kryje w sobie istne gejzery żywotności. By je zobaczyć, potrzebny jest jednak mikroskop. W jego okularze zobaczyć można zarówno bakterie mezofilne, preferujące temperatury do 40 stopni Celsjusza, jak i termofilne, którym i 60 stopni nie wadzi. Liczne w tym środowisku są też ruchliwe nicienie, stosunkowo duże pierwotniaki, wrotki, a także szybko rozkładające celulozę grzyby i promieniowce. A kiedy temperatura obniży się do znośnych wartości, obok mikroorganizmów pojawią się też inni mieszkańcy tego mikroświata.
Jeżeli tylko wilgotność pryzmy jest odpowiednia, to znaczy sięgająca 40-50%, to zgromadzony materiał organiczny dość szybko przetwarzany jest na dwutlenek węgla, wodę i emitowaną energię, ciepło. Stała pozostałość to właśnie kompost. Cały proces przebiega dość szybko. Na początku temperatura rośnie skokowo z dnia na dzień. To wstępna faza rozkładu. Rzeczywiście w naszym eksperymencie można było to zaobserwować. Następnie przez okres 2 tygodni temperatura utrzymuje swoje maksimum. To faza intensywnego rozkładu. Po niej temperatura wolno spada, wchodząc w fazę przemian. Końcowy etap to faza dojrzewania. Kiedy temperatura w pryzmie spada prawie do neutralnego poziomu otoczenia, kompost jest gotowy. To znaczy gotowy do użycia. Proces kompostowania można oczywiście przyspieszyć. Służą temu specjalnie zaprojektowane kombajny przerabiające przygotowane pryzmy. Dynamiczne rozdrabnianie jednocześnie natlenia przyszły kompost, jak i pomaga w mechanicznym usunięciu niepożądanych odpadów. Dzięki temu bezkształtna masa różnorakich odpadów zmienia kolor i strukturę. Staje się prawie jednolitą substancją o zapachu ziemi – kompostem. Jego zastosowania są rozliczne w zależności od założonej klasy jakościowej. Od ogrodnictwa i rolnictwa poprzez rekultywację komunalnych terenów zielonych, aż po wykorzystanie w drogownictwie. Są oczywiście także prostsze zastosowania. Wprost z kompostownika na własną grządkę, czego wszystkim oczywiście życzymy.